Czy wiedzieliście, że we Wrocławiu jest firma, która wykona dla Was meble takie, o jakich marzyliście? Zdajemy sobie sprawę, że każdy przed zakupem takich mebli chce je dotknąć i zobaczyć także materiały. I to tutaj właśnie zaczyna się magia i spełnianie ludzkich marzeń o pięknych meblach na lata. Tu możecie wybrać obramowania do Waszych drzwi przesuwnych. Tu możecie ustalić, jak będą wyglądać wypełnienia Waszych drzwi. Sami zdecydujcie, jak ma wyglądać wnętrze Waszej szafy. A do wypełnienia Waszych drzwi przesuwnych możecie skorzystać z naszej palety, luster i szkieł. Zapraszamy do świata mebli na wymiar. Senator Wrocław, Jerzmanowska 4C, poniedziałek, piątek, 7:15. A jeśli chcecie uzyskać bezpłatny projekt oraz wycenę, to pamiętajcie, że u nas nie pracuje AI ani roboty, tylko świetni, profesjonalni ludzie.